I wielkie brawa dla pary Placideza walca angielskiego. I tym samym zapraszam do kolejnej prezentacji argentyńskie tango.
Dziękuję pięknie za prezentację argentyńskiego tanga. Z numerem 102 tańczy Dorian Zakrzewski, Beata Zielińska. Z numerem 104 Artur Pieruszka, Aleksandra Król. Z numerem 107 Paweł Śliwa, Weronika Nykiel. I z numerem 109 Mateusz Budniak, Anna Kilner. Pozostałe pary poznamy po walcu wiedeńskim.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Jedziesz! Dobrze!
Z numerem 110 prezentuje się Marek Grzybowski, Barbara Dełchowska. Z numerem 111 Kamil Kowalik, Krystyna Hajerska. A z numerem 113 tańczy Michał Kowalik i Patrycja Łukacz. Już za moment po quickstepie półfinał par klasy C w tańcach latynoamerykańskich. 14 par zostało zakwalifikowanych do tej rundy. Sambę pary na pewno zatańczą w dwóch grupach i w grupie pierwszej zatańczą pary z numerami 154, 161, 164, 172, 175, 181 i 182. Natomiast w grupie drugiej zatańczą pary z numerami 157, 167, 169, 174, 177, 180 i 184. To skład rundy półfinałowej, a tymczasem finałowy quickstep dla par klasy D.
Do przodu! Do przodu!
Il est 3 heures moins quart sur la mais il est tard. Les filles ont dansé pour toi.
Jedziesz! Do przodu!
Consoler le roi. Et si tu dors seul ce soir parmi leurs plats d'aurore. Et si tu me laisses dans tes bras, je t'attends. Boulevard Saint-Laurent. On s'est vu deux par deux. Je sais, tu es pris amoureux, mais j'ai tant dansé pour toi.
Dziękuję.